Nina Gocławska. Polska tancerka, aktorka i prezenterka telewizyjna. Na początku lat 80. wyszła za mąż. W 1981 roku zagrała rolę Małgorzaty Czarneckiej w serialu 07 Zgłoś się. Jej rola miała być bardziej rozbudowana, jednak aktorka zaszła w ciążę i musiała zrezygnować z dalszej pracy w tej produkcji. Wystąpiła w dwóch odcinkach tego serialu, a niedługo później urodziła córkę Elizę. Prowadziła różne imprezy rozrywkowe, między innymi konkurs Miss Polonia. W 1996 roku zrezygnowała z pracy zawodowej, by całkowicie poświęcić się opiece nad chorym mężem, wymagającym kilku dializ dziennie. Niedługo później została wdową. W 2008 roku lekarze zdiagnozowali u niej chorobę nowotworową. Zmarła w Warszawie 18 marca 2009 roku w wieku 51 lat. Andrzej Zaucha. Polski wokalista, perkusista, aktor teatralny, filmowy oraz artysta kabaretowy. Był muzycznym samoukiem. Początkowo grał jako perkusista w amatorskim zespole Czarty. Karierę solową rozpoczął w 1980 roku. Regularnie gościł na opolskich festiwalach. Po niespodziewanej śmierci żony poznał aktorkę Zuzannę Leśniak, która czuła się samotna, zaniedbana oraz nieszczęśliwa w swoim małżeństwie. Aktorka nie była zdecydowana na rozwód i ponowne zamążpójście, przy czym nie ukrywała relacji z Zauchą, ale unikała deklaracji, z kim chce być. Reżyser uznał, że tolerowanie jawnego romansu żony godzi w jego honor i że najlepszym rozwiązaniem jest pozbycie się Zauchy. 10 października 1991 roku w godzinach wieczornych Zaucha i Leśniak wystąpili w spektaklu, po czym udali się do samochodu zaparkowanego na parkingu. Zaucha w wyniku celowego zamachu dokonanego przez zazdrosnego męża aktorki został raniony strzałami z broni palnej. W wyniku postrzału artysta zginął na miejscu, a pocisk, przez który zmarł, trafił z rykoszetu w Leśniak, śmiertelnie ją raniąc. Maria Probosz. Polska aktorka. W latach 80. uznawana była za jedną z najbardziej obiecujących aktorek polskich młodego pokolenia. Występowała w takich serialach jak m.in. 07 Zgłoś się, Tulipan czy Pogranicze w ogniu. Z wyjątkiem kilku ról dramatycznych, najczęściej na ekranie prezentowała się w kreacjach kokietujących, niezbyt rozgarniętych i ubranych dziewczyn, eksponujących swoje walory. Jej pierwszym mężem był aktor Marek Probosz, kolega z filmówki. W grudniu 1995 roku poślubiła Andrzeja Hasika. Maria Probosz zmarła 14 września 2010 roku.
Przyczyną śmierci był nowotwór. Miała 49 lat. Zbigniew Cybulski. Polski aktor teatralny i filmowy, uznawany za jednego z najwybitniejszych i najpopularniejszych polskich aktorów. Za największe osiągnięcie aktora uznawana jest rola w filmie Popiół i Diament z 1958 roku w reżyserii Andrzeja Wajdy. Mimo tego, że Cybulski był żonaty i był człowiekiem religijnym, miał wiele romansów i kochanek. Ostatnią z nich była Ewa Warwas, młoda pielęgniarka z Wrocławia, która występowała w pantomimicznych spektaklach Henryka Tomaszewskiego i zagrała epizodycznie w dwóch filmach. Życzyła sobie stabilizacji życia z Cybulskim po rozwodzie z żoną i była kobietą, z którą aktor spędził ostatnią noc przed tragicznym wypadkiem. Aktor uległ poważnemu wypadkowi, kiedy dostał się pod koła pociągu na terenie wrocławskiego dworca kolejowego, skąd został przewieziony do szpitala, gdzie zmarł. Miał zaledwie 39 lat. Anna Jantar. Polska piosenkarka, uchodziła za ikonę muzyki pop polskiej estrady. Wylansowała takie przeboje jak między innymi Tyle słońca w całym mieście, czy Nic nie może wiecznie trwać. Żona Jarosława Kukulskiego i mama Natalii Kukulskiej. Anna Jantar zginęła w katastrofie samolotu w 1980 roku w wieku niespełna 30 lat. Maszyna rozbiła się w pobliżu warszawskiego Okęcia. W wypadku poniosło wówczas śmierć 77 pasażerów i 10 członków załogi. W ceremonii pogrzebowej Anny Jantar udział wzięło około 40 tysięcy osób. Teresa Tuszyńska. Polska aktorka i modelka. Gdy miała zaledwie 21 lat, jej zdjęcie trafiło na okładkę amerykańskiego magazynu Show. Była gwiazdą PRL. Jednak toksyczna miłość i nałóg zniszczyły jej karierę i życie. Od końca lat 50. XX wieku zmagała się z alkoholizmem, co poskutkowało wyrzuceniem jej z mody polskiej w połowie lat 60. i bojkotem w środowisku aktorskim. Wielokrotnie wchodziła w nowe związki, które nie trwały zbyt długo. W latach 90. jej alkoholizm się pogłębił, brała udział w regularnych, kilkudniowych libacjach. Mocno zaniedbała swój wygląd i miała problemy finansowe. Zmarła w 1997 roku, najprawdopodobniej na skutek wylewu krwi do mózgu lub zawału serca. Miała 54 lata. Elżbieta Góralczyk. Polska aktorka filmowa i charakteryzatorka. Znana jest przede wszystkim z roli Anuli Góralczyk w czarno-białym polskim serialu telewizyjnym Wojna domowa. Serial został dobrze przyjęty, jednak Góralczyk nie otrzymywała propozycji aktorskich. Zdała maturę, a następnie uczyła się w szkole charakteryzatorskiej. W zawodzie przepracowała kilka lat w telewizji polskiej. Później przeprowadziła się do Wiednia, gdzie wyszła za mąż za prawnika.
Lekarze zdiagnozowali u niej poważną chorobę nerek, jednak unikała konwencjonalnej medycyny, a choroba przerodziła się w nowotwór. Zmarła 16 stycznia 2008 roku w wieku 57 lat. Jerzy Połomski. Polski piosenkarz, artysta estradowy i aktor. Jeden z najpopularniejszych polskich artystów estrady lat 60. i 70. XX wieku. Wylansował wiele kultowych utworów, takich jak między innymi Bo z dziewczynami czy Cała sala śpiewa z nami. Jako aktor zadebiutował w 1957 roku w warszawskim Teatrze Buffo. Następnie występował w stołecznym Teatrze Syrena. W 2009 roku otrzymał Złotego Fryderyka za całokształt twórczości. Zmarł w 2022 roku. Przyczyną śmierci artysty była ciężka infekcja, która wdała się w jego organizm, wcześniej przeszedł operację kolana. Miał 89 lat. Został pochowany w Alei Zasłużonych Cmentarza Powązkowskiego w Warszawie. Elżbieta Czyżewska. Polska aktorka filmowa i teatralna, urodzona w 1938 roku. Była jedną z najpopularniejszych aktorek w PRL-u, występowała w filmie, telewizji i teatrze. Uważana wówczas za królową polskich komedii, miała na koncie również znaczące postacie dramatyczne, dzięki którym zdobyła uznanie krytyków. Od 1968 roku przebywała na emigracji w Stanach Zjednoczonych. Zmarła 17 czerwca 2010 roku w nowojorskim szpitalu. Miała 72 lata. Chorowała na raka przełyku, który miał przerzuty do pnia mózgu. Była nałogową palaczką, zawsze miała przy sobie papierośnicę i zapalniczkę, co było nieodłącznym elementem jej wizerunku. Ewa Sałacka. Polska aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna. Jeszcze w czasie studiów zadebiutowała na ekranie rolą w filmie Filipa Bajona Aria dla atlety. Występowała gościnnie w teatrze w Radomiu. W 85 obroniła dyplom. W latach 90. skupiła się na radiowo-telewizyjnej publicystyce filmowej. Zmarła w następstwie wstrząsu anafilaktycznego po użądleniu przez osę w usta w 2006 roku. Miała 49 lat.